Moi drodzy, Auto Finesse, Wheel Cleaner Imperial, produkt do czyszczenia Waszych felg. Przede wszystkim ma być bezpieczny. No i co? Ja zabieram Was w podróż, w której zobaczycie, jak on sobie radzi na kołach w Passacie.
Moi drodzy, produkt, no wheel cleaner. I teraz tak, oczywiście są ludzie, którzy używają wheel cleanerów zasadowych bądź też neutralnych. W tym przypadku jest to produkt, który jest bezkwasowy, czyli mamy tutaj już odpowiedź na opakowaniu, że na pewno nie jest kwasem. Jeżeli chodzi o jego mo-, o jego moc, no to tutaj y, nawet instrukcja nie zawiera czegoś takiego, że można użyć go bezdotykowo, czyli spryskać, spłukać, ponieważ nie dają sobie rady nawet takie delikatne, świeże zabrudzenia po klockach hamulcowych gdzieś po prostu tam jeszcze zostałem, widzieliście, że paluchem wzruszałem, była brudna woda, ale jest to produkt przeznaczony do zapewnienia lubrykacji Waszemu pędzelkowi, czy też Waszej szczotce i bardzo fajnie współgra tutaj z tym Wheel Soap, który AUTO FINESSE ma w swojej ofercie. Oczywiście kompozycja wiadro, szczotka, easy i myślę, że wygląda to dosyć zjadliwie, ale tak jak wspominałem, ja tutaj już po tych kilku latach powiedzmy pracy i szukania, dobierania sobie jakichś tam środków, ja wybieram troszeczkę inną drogę, jeżeli chodzi o produkty dedykowane, a tutaj, tak jak mówię, ludzie, którzy chcą mieć produkt dany do czyszczenia felg, bezpieczny, o w miarę dobrym zapachu, ponieważ ten zapach nie jest gryzący w nos, nie, nie da się tutaj wyczuć takiego typowego zapachu dla tych wheel cleanerów zasadowych, takiego agresywnego, ten jest delikatny, ale tak jak mówiłem, musicie wspomóc się pędzelkiem i szczotką, żeby efekt finalny był zadowalający w stu procentach. Także szanowni Państwo, AUTO FINESSE, oczywiście Wax Ninja Shop, czy to na Allegro, czy to gdzieś po sieci, ich tam na pewno znajdziecie. Ja postaram się Wam link zamieścić też pod tym materiałem. No i tyle. Ja kończę z Wami się żegnam i widzimy się w kolejnych materiałach. Na razie.